W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.
I już startujemy z dzisiejszym tematem dla reportera. Ze mną w studio Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry, witaj Kasiu, witajcie drodzy słuchacze. Myślę, że mocno stęsknieni za naszą jedną ze sztandarowych audycji Temat dla reportera, bowiem trzeciego maja w poniedziałek się nie spotykaliśmy, ale dzisiaj piątego imieniny miesiąca, piąty piąty, czekamy na wasze telefony do dziewiątej trzydzieści siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, a ja rozpocznę od dobrej informacji, bowiem przed kilkoma dniami mój kolega Łukasz poinformował mnie o tym zdjęciowo, wysyłając cały komin na Widziszowie oświetlony. Nowość, tak mi napisał i faktycznie na zdjęciu widzę, jest już ten ponad dwustumetrowy obiekt oświetlony, tak więc o bezpieczeństwo w tych obiektów latających nie musimy się obawiać i oczywiście ci, którzy siedzą za sterami, też już po zmroku komin będą dobrze widzieć.
Mm.
Z czym dzisiaj do nas zadzwonicie, drodzy słuchacze? Z Kasią wspólnie czekamy na wasze telefony siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Po tych dobrych kilku dniach majowego weekendu myślę, że w całym regionie Zagłębia Miedziowego zauważyliście coś, o czym moglibyśmy, moglibyście nas poinformować, a my będziemy pukać i dzwonić i mailować do odpowiednich instytucji i próbować zainterweniować w sprawach, które nam zgłosicie, a ja zanotuję.
Myślałam, że po majówce, kiedy to no, nie było tematu dla reportera, że dzisiaj od razu będą telefony jeden za drugim, a na razie, na razie cisza.
Będziemy bombardowani. Na razie zagrajmy muzyczkę, kochani, a jak tylko do nas zadzwonicie, telefon odbierzemy, no i będziemy z wami rozmawiać i notować to, co nam chcecie przekazać.
O, już nie czekamy, bo już odbieramy pierwszy telefon.
To słuchamy.
Witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie zapytanie, bo przed przedszkolem numer siedemnaście do Łokietka, praktycznie do szkoły numer czternaście są wycinki porobione na ulicy.
Mhm.
I mam takie pytanie, nie wiem, do kogo ta droga w ogóle należy i kiedy to będą robić, bo to już tam przy czternastej jest chyba już miesiąc czasu powycinane takie kwadraty. Ja tam jeżdżę samochodem, ale
Mówimy o y, w uzupełnianiu ubytków w drogach, tak?
tak, tak, tak.
I od ilu dni jest tam tak porobione?
Chodź pan. No ja powiem panu, że tak przy siedemnastej to zobaczyłam to w tym tygodniu, ale tam koło czternastki na Łokietka, w tą stronę jak się idzie do szkoły czternastki, to chyba już jest około miesiąca czasu na pewno, albo i nawet dłużej.
A, czyli powycinane fragmenty asfaltu i czekają na załatanie, tylko się doczekać nie mogą, tak?
Tak. Czekam na załatanie, tylko mam pytanie, kiedy to zrobią, nie?
Mhm.
Dobrze, zanotowane. Zapytamy.
Dobrze, dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.
Również pozdrawiamy, do usłyszenia. No, po, problem powracający niemalże każdej wiosny, choć ostatnio przykładowo na Alei Wolności czy Elektrycznej, no to byłem mocno zdziwiony, bo w tym dniu, w którym służby wycięły fragmenty zniszczonego asfaltu, w tym samym dniu były załatane, tak więc no, zobaczymy, co to jest na tej Łokietka w pobliżu siedemnastki i czternastki.
Mm, ekspresowo.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, prosty, łatwy numer do zapamiętania. Zresztą często z niego korzystacie, nie tylko w temacie dla reportera, ale i w innych naszych audycjach na żywo. Tak więc do dziewiątej trzydzieści, drodzy słuchacze, jesteśmy dla Was wspólnie z Kasią, czekamy. Ja na razie te, jeden temat zanotowałem, czekamy na kolejne telefony z Waszymi zgłoszeniami.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście to właśnie numer do nas na antenę. I ja przypominam i zachęcam, zapraszam, temat dla reportera środowy. Po co czekać do piątku? Można już dzisiaj do nas zadzwonić i podać na naszej antenie temat, który waszym zdaniem wymaga interwencji dziennikarza Radia Elka. Warto skorzystać z tego miejsca, kiedy to możecie na żywo z Leszkiem wspaniałym spotkać telefonicznie, więc warto, zachęcam. I odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dobry. Zauważyłam, że od pewnego czasu jest po prostu schody, które są do, do P K O, są ciągle w naprawie i nikt tego nie naprawia i, i ciężko tam w ogóle <laughs> wejść. I widzę, że ludzie z, z kulami do P K O już muszą przejść na i za bardzo długo to trwa już tam.
No to prawda, z, z tego, z tego co... Z tego co... No to faktycznie, te, też doskonale o tym wiem, bo jestem klientem tego banku, a no, trzeba faktycznie troszkę nadrobić trasy. No czekają na wyłonienie wykonawcy, kiedy zrobią te schody, także no, możemy, możemy dopytać, kiedy to, kiedy to nastąpi, natomiast no, czy to coś zmieni? Jeśli to pani usatysfakcjonuje, to sprawdzimy, zapytamy.
No bardzo dziękuję. Miłego dnia.
Również miłego dnia, do usłyszenia. No, nie dość, że mało estetycznie, to mało bezpiecznie.
Pozdrawiamy.
Jest to tam to poogradzane taśmami. Nie wygląda może mm, jako wizytówka tej placówki, no ale no cóż, dopytamy w takim razie, kiedy będzie to wykonywane. No a teraz czekamy na wasze kolejne zgłoszenia.
Dzień dobry, chciałem, ja dzwonię z Lubina. Chciałem zgłosić taki problem, że y, zabrali nam, że na osiedlu, na Starym Lubinie zabrali autobusy. Y,
Co?
konkretnie linię numer dwa.
Linia numer dwa całkiem jest wyłączona?
Yy, nie, jedzie inną trasą, jedzie przez Maczka, jedzie przez yy, Ken yy, i koło galerii.
Mhm.
Yy, także mamy trzy godziny luki między autobusami. Od ósmej do dziesiątej nie ma żadnego autobusu.
A czyli to nie jest tak, że przez cały dzień, tylko między ósmą a dziesiątą, tak?
Między ósmą a dziesiątą nie ma żadnego autobusu, bo jedzie autobus linii sto jeden, jedzie autobus, jadą autobusy z Chocianowa. Yy, ale one jadą tak, są dziwnie skumulowane, że jadą o jednych godzinach, yy, są skumulowane.
A czy jakoś przewoźnik tłumaczył, dlaczego tak to zrobił, że między ósmą a dziesiątą nie macie tam autobusów? Czy nie mamy takiej wiedzy?
No, no niestety nie ma. Nasze miasto jest znane z tego, że nie ma.
Dobrze, to postaramy się dowiedzieć. Dziękuję za to zgłoszenie.
Dobrze.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
Pozdrawiamy.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, dwie minutki do przerwy reklamowej, tak więc jeśli ktoś ma jeszcze jakiś temat i sprawę, którą chciałby nam, nam zgłosić, no to zapraszamy. Potem chwilka przerwy reklamowej i ponownie z Kasią wracamy w temacie dla reportera. Tematy, które dzisiaj już do mnie z nimi dzwoniliście, są zanotowane. Postaramy się tutaj w najbliższym czasie sprawdzić, jak sytuacja wygląda, a środowy temat dla reportera trwa do dziewiątej trzydzieści.
Tak, jeszcze trwa, więc drodzy słuchacze, czekamy na wasze telefony. No i w piątek też temat dla reportera się pojawi od dziewiątej piętnaście. No i odbieramy jeszcze jeden telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam taką sprawę. Przepraszam, bo niewyraźnie mówię.
Mamy bardzo słabe połączenie, więc albo proszę ściszyć u siebie radio, albo będziemy musieli chyba porozmawiać po przerwie reklamowej.
Nie, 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 już, już ciszą. Chodzi mi o to, e, na Piastowie chodnik na ulicy Wawelskiej.
Mhm.
Z jednej strony jest fajnie, po bruku, z drugiej strony jest ciasne, dziurawe.
Ciasny i dziurowy, ciasny i dziurowy chodnik na Wawelskiej. Dobrze, mamy zanotowane w takim razie.
Czyli ta druga strona chodnika. Tak, mamy zapisane, więc bardzo dziękujemy za ten telefon.
Zgłosimy to służbom i za chwileczkę przerwa reklamowa.
Dzień dobry. Proszę pana, ja się chciałam dowiedzieć, gdzie można, bo dzwonię z wioski, od Głogowa, gdzie można kupić jednorazowo bilet na czerwony autobus?
Aktualnie jeszcze nie można.
No to jak ja się wybiorę do Głogowa i chcę jechać na Kopernik czy na Piastów, to jak mam jechać?
Zapłacić kartą płatniczą w, w, w autobusie.
A jak nie mam karty?
No to w, nic pani nie poradzę.
Aha. A kiedy będą bilety w kioskach?
W kioskach biletów już nie będzie, będzie można niebawem kupić w biletomatach, które będą zainstalowane w poszczególnych autobusach komunikacji miejskiej.
Aha. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do usłyszenia, dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.
Ostatnia minuta, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, numer telefonu do waszej dyspozycji. Kto rzutem na taśmę w środowej audycji dzwoni do nas, czy nikt nie dzwoni?
Dzień dobry. Ja dzwonię Dzwonię w następującej sprawie. Chodzi mi o ulicę Armii Krajowej. Na, Armii, na ulicy Armii Krajowej znajdują się progi <clears throat> i parkingi samochodów po jednej i drugiej stronie. Progi bardzo blisko siebie, utrudniające przejazd tą ulicą, ale progi, progi moim zdaniem tam ich nie powinno być. Natomiast chodniki od ulicy powinny być ograniczone jakimś, nie wiem, łańcuchami, płotem, nie wiem, czymkolwiek, bo ludzie przechodzą wzdłuż, przechodzą w poprzek jezdni wzdłuż całej ulicy Armii Krajowej. I, nie, i, i jadąc samochodem nie zwalniam ze względu na te progi, yy, tylko zwalniam przede wszystkim yy, ze względu na przechodzących pieszych. Piesi przechodzą od krzyżówki z obrońców, z obrońców pokoju do końcówki tam, gdzie jest Netto.
No to niebezpiecznie. Bardzo dziękujemy już za ten temat. Leszek, czy ty już zanotowałeś?
Tak, zanotowane mamy. Dziękuję bardzo.
Dobrze, no to już musimy kończyć dzisiejszą audycję.
Zgłosimy to, gdzie trzeba.
Bardzo dziękujemy za wszystkie telefony. Kolejny temat dla reportera na pewno się pojawi w najbliższy piątek o dziewiątej piętnaście.
Piątek o dziewiątej piętnaście. Zapraszamy.
Polecamy, zapraszamy.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.